Przed nami zadanie z logarytmów. Przepiszę to działanie jeszcze raz, czyli mamy dwa logarytm przy podstawie trzy z sześć, odjąć logarytm przy podstawie trzy z cztery. Jest taka własność, że jeśli mamy liczbę przed logarytmem, tą dwójkę, to możemy ją przenieść na potęgę tej szóstki. No to proszę bardzo, przenosimy, czyli mamy logarytm przy podstawie trzy z sześć do potęgi drugiej, odjąć logarytm przy podstawie trzy z czwórki. Liczymy teraz tą szóstkę do drugiej, czyli jeszcze raz mamy logarytm przy podstawie trzy z trzydzieści sześć, odjąć logarytm przy podstawie trzy z cztery. Zobaczcie, że mamy te same podstawy logarytmów i przy odejmowaniu tych logarytmów o tych samych podstawach możemy ze sobą podzielić liczby logarytmowane, czyli daję kreskę ułamkową i to trzydzieści sześć muszę podzielić przez cztery, czyli zapisujemy trzydzieści sześć czwartych. Po obliczeniu otrzymujemy logarytm przy podstawie trzy z dziewięciu, a to jest dwa, bo trzy do potęgi drugiej daje dziewięć, czyli poprawną odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.